Dzień dobry. Dzisiaj w sposób szczególny chciałbym powitać wszystkich miłośników i sympatyków dawnej Unitry. Tych, którzy być może już z niecierpliwością czekają na informacje o filmie Radmoryna. Jest takie miejsce w Warszawie, które darzę wyjątkową sympatią, a to dlatego, że było to pierwsze muzeum, które odkryłem kiedyś samodzielnie, będąc jeszcze dzieckiem. I myślę, że to tam należy dopatrywać się początków tego mojego zamiłowania do techniki i jej historii. Mam na myśli Muzeum Techniki, dzisiaj Narodowe Muzeum Techniki, które mieści się w Pałacu Kultury i Nauki. Jest mi bardzo miło poinformować, że ta właśnie instytucja objęła film Radmoryna patronatem honorowym i została organizatorem e, jego premiery. Dlatego wszystkich zainteresowanych bardzo serdecznie zapraszam na to wydarzenie, które odbędzie się dwudziestego siódmego listopada o godzinie osiemnastej w siedzibie Instytutu Historii Nauki Polskiej Akademii Nauk w Warszawie w Pałacu Staszica przy ulicy Nowy Świat siedemdziesiąt dwa w sali A dwadzieścia siedem. Narodowe Muzeum Techniki jest w tej chwili nieczynne dla zwiedzających, odbywa się tam gruntowny remont i z tego powodu premiera nie mogła odbyć się w tym miejscu. Odbędzie się, myślę, w lokalizacji równie godnej, dlatego widzimy się w najbliższą środę, dwudziestego siódmego listopada o godzinie osiemnastej w Pałacu Staszica w Instytucie Historii Nauki Polskiej Akademii Nauk przy Nowym Świecie siedemdziesiąt dwa w sali A dwadzieścia siedem. Zapraszam i do zobaczenia.